Wprowadziłam już hasło, jak widzicie. Znajdujemy się w lesie. Teraz musimy jakoś tędy przeskoczyć, żeby... Aha, żeby się nie dać krokodylowi ani żółwiom.
No, pierwsze koty za płoty.
No i jesteśmy. A co teraz będzie więcej tego? <laughs> Ej, o Jezu! No jak to teraz? Ej, jak to się tam robi teraz dalej? Bo ja nie nadążam.
No, pierwsze koty za płoty.
Co tu trzeba zrobić? Eee, <laughs> ja się tak nie bawię. Matko.
No, pierwsze koty za płoty.
No i co tu teraz? Dobra, tędy. Uff. Uff. To jeszcze jedna plansza nas czeka, czy to już koniec?
No doskonale. Jeszcze tylko kilka skoków i będziesz w wiosce.
No, oczywiście. No, to nie było już takie trudne. A, co? Okej. Dobra.
No, pierwsze koty za płoty.
Ale już tu wiem, jak przejść. To będzie w porządku.
No doskonale.
Dlaczego on tak szczeka, jak skacze?
Jeszcze tylko kilka skoków i będziesz w wiosce.
Nie rozumiem. Pff. Ach, to nie ten. Dobra. To się wytnie.
No, pierwsze koty za płoty.
Ej! Ja się tak nie bawię, to miała być łatwa i przyjemna gra. A tu co?
No, pierwsze koty za płoty.
Dlaczego on mnie zrzucił, a ostatnio pozwolił mi przejść?
No, pierwsze koty za płoty.
Czuję, że będę tą grę przechodziła dłużej niż mi się wydawało. O! Nie! <laughs> Nie zgadzam się.
No, pierwsze koty za płoty.
Dobra.
No doskonale.
No, jest, jakoś. Teraz trzeba pomyśleć, <laughs> jak to zrobić.
Jeszcze tylko kilka skoków i będziesz w wiosce.
Kurczę. No! No! Dobra, wiem, którędy. Tylko teraz muszę szybko zareagować.
No, pierwsze koty za płoty.
Uff. No nie.
No, pierwsze koty za płoty.
Dlaczego mi nie pozwala przejść?
No, pierwsze koty za płoty.
Który raz już to przechodzę? Ktoś policzył? No chyba tam górą trzeba, nie? Jezus, przechodziłam to już przecież, no.
No, pierwsze koty za płoty.
I to chwilę <laughs> temu dosłownie. Jak to jest możliwe w ogóle? Jezus, jestem lewa do tej gry, naprawdę. Jak przejdę, postawię pierwszemu komentującemu gorącą czekoladę.
No, pierwsze koty za płoty.
Ależ jestem zdesperowana. Um... Dobra, możecie to przewinąć teraz <laughs> trochę.
No, pierwsze koty za płoty.
Bo ja to będę przechodziła pewnie z pół roku, jak znam życie. No nie! Przepraszam. Ach. Jak nie krokodyl, to żółw.
No, pierwsze koty za płoty.
Jak nie żółw, to jakiś dziwny wąż. Boże, nawet nie wiem, co to jest za wąż. No! Nie! Nie, tak nie może być. Dobra, i cóż, mę męczmy się dalej. Ach, dobra.
No, pierwsze koty za płoty.
Oczywiście. Dlaczego on mnie tu nie puszcza?
No, pierwsze koty za płoty.
Przecież powinnam przejść tamtędy. Nie fair.
No doskonale.
Przeszłam. Nie rozumiem.
Jeszcze tylko kilka skoków i będziesz w wiosce.
O, jestem. Wow. O!
No, rzeka pokonana. Przed nami wioska wodza Kurczaki.
Dobra. E, idziemy teraz do wioski.
Kola! A, a co tu się dzieje?
Właśnie, co się dzieje w wiosce.
Atak piratów!
Przygotować się do zwrotu przez sztab!
Ląd na pierwszej! Chyba.
Kto zdobędzie serowy posąg?
Trzeba im pomóc.
Będzie serowy...
Ja też.
To jest jakaś masakra, myszy, piraci.
Dziś wieczorem będziemy jeść jaja!
Jakiś kret, same myszy.
Piraci rządzą!
Piraci rządzą, o Boże. Przepraszam.
Nigdy nie obronię sam wioski przed piratami.
Piraci, przystąpić do oficjalnej rozgrzewki!
Hmm. Co? Ja? Tak, tak, znam szczur skryt. Ale... Hmm, pomogę ci odszyfrować napis na mapie, jak uratujesz wioskę przed atakiem piratów.
Szczur skrypt, nie szczurski.
Oui, tak właśnie zrobię.
Piraci, przystąpić do oficjalnej rozgrzewki!
Dobra.
Ruszaj już, ruszaj! Piraci nie będą dłużej zwlekać!
Teraz będzie taka e, misja nasza.
Powodzenia!
Trzeba odpędzić piratów, e, którzy chcą wejść do wioski.
Co robić? Co robić?
I teraz właśnie się zastanawiam.
Te kokosy wyglądają na świetną broń. No dobra, zapchlone szczury! Do ataku!
Moment, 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 moment. Dobra.
Kaszalot! Do roboty!
Mamy już jednego. Drugiego.
Ja się nie bawię.
Trzeciego.
I co to miało być?
Hurra. Czwartego.
Majtku, proszę!
Weź, synku, moją parasolkę może.
Piątego. Ach, trafiłam.
Już?
Weź, synku, moją parasolkę może.
Majtku, proszę!
Dobra, i teraz będę czekała, aż oni tu powchodzą.
Kaszalot! Do roboty!
Już wolę zmagać się ze szkorbutem.
Jeszcze sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Ojej, mam tyle kokosów, ile ich jest.
Gdzie ja jestem?
Nie mogę ani jednego chybić.
Synku, moją parasolkę może.
Dobrze, że po jednym wchodzą.
Do boju!
O, powiedziałam to w złą godzinę chyba.
Już?
Dobrze, że po jednym wchodzą. Super. Dobra, jeszcze trzech. Poradzimy sobie z nimi, a co mamy sobie nie poradzić, nie?
Nacieram!
Dobra, jeszcze dwóch.
Zmuszał nas do takich rzeczy.
Będzie gicik, jak to się mawia. Ostatni.
Ja mam
To jest dość proste w sumie. A teraz będzie śmiesznie, jak nie trafię. O, trafiłam. Hurra! A się Reksio cieszy. Ojejku jej.
Już wolę zmagać się ze szkorbutem.
Może popłyniemy na Kretę?
Doskonale! Piraci prędko tu nie wrócą. Przynajmniej nie bez kasków ochronnych.
Mm, wspaniała robota! Wspaniała! Uciekali, aż zgubili Kilwater. <laughs> No dobrze, no dobrze.
Co zgubili?
Obiecałem, że pomogę ci odczytać napis na mapie. Mm, mm, pokaż no ten papiór.
Papiór! Jej.
Zaraz, zaraz. Mm, butelka dwieście siedemdziesiąt dwa. Ahoj, stop. To ja, kapitan Ogryzek, stop. Bardzo mi miło, stop. Wypadłem za burtę, ale żyję, stop. Od trzech tygodni mieszkam na wraku statku, który przewoził ładunek butelek, kartek i atramentu sympatycznego, stop. Niezależnie od tego, co stanie się ze mną, skarb musi dotrzeć jak najszybciej do domu samotnego jajka. Stop.
Do, do,
Załączam mapę. Stop. Proszę, odzyskaj skarb, a potem skontaktuj się z moją dzielną załogą. Stop. Oni pomogą. Stop. To fantastyczne chłopaki, chociaż pewnie trochę broją bez swojego kapitana. Stop. Wystarczy.
do domu samotnego jajka.
Hmm. To wyjaśnia, czemu te głupki nagle zaczęły nas atakować.
Okej.
Pewnie myślą, że kapitan utonął. Myślę, że powinieneś odnaleźć skarb, a następnie piratów i nakłonić ich, aby odszukali swojego kapitana. Chyba...
Pozwiedzajmy sobie jeszcze wioskę. Wioska fajna. Takie czarne kury i w ogóle.
Czego chcesz? Nie widzisz, że rozpaczam?
O, o. Chodźmy jeszcze raz.
Dlaczego, wielki twarogu? O, dlaczego? Nic mi się nie układa! Nic! Nic mi się nie układa! Nic!
Nic mi się nie układa! Nic! Nic mi się nie układa!
Cóż, um... hmm. Mamy, e, wiem, że...
Chciałbym kiedyś polecieć w kosmos, do gwiazd. Ui.
Wiem, że mamy nauczyć kury śpiewać. E, właśnie tą melodię, która tam była e, w tym gramofonie. Zobaczmy, kto tu jest. O, to jest Kretes, ale jeszcze tego nie wiecie.
No nie wierzę. Nie ma się na co gapić.
<laughs> Myślałby kto. Dobra.